I witam. Eye of the Beholder. Dobry wieczór, to jest ostatni odcinek prawdopodobnie. Zaraz, to jest pokój... No chyba tak, z teleportami, drugi, tak mi się wydaje. Natomiast to, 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 to jest... To. Ała! A was mnie wystraszył, ponieważ strasznie głośno mi w słuchawkach. Eee... No dobrze, to najwyraźniej olewam to. A tu byłem? A tu, tu nie byłem. Orzesz, to jest dziura, to może być nie... Może być gorąco. Może być gorąco. Kolejna kula mocy. No po co mi to, człowieku? Weźcie tutaj, wsadźcie to. A tu? Kula mocy? Nie, nie, napój prędkości. Hmm. Tudzież przyspieszenia. Teraz tak, wiem, że jak się wejdzie, jak się wciśnie ten przycisk, to kule ogniste tu lecą. No, pamiętam to. Więc można zostać brutalnie spalonym tutaj. Dobra, ludzie. <clears throat> Nie ma co tutaj owijać w bawełnę. Jedyne pomieszczenie, które mi zostało, muszę się przeciągnąć, to jest pomieszczenie z, bo z bossem, z Xanatharem. A ja z Xanatharem umiem się tylko rozprawić w jeden banalny, znaczy nie banalny, właściwie w głupi sposób, yy, który prawdopodobnie spowoduje śmierć połowy mojej drużyny, ale co tam. Aha, i w sumie ja go nigdy nie robiłem za pomocą myszy jednocześnie, to bo Xanathar jest przerąbany właściwie. Xanathar jest bardzo, bardzo, bardzo przerąbany. Ponieważ jest beholderem, a beholder, przynajmniej w tym świecie, ma jakiś przerąbany, silny czar, który po prostu automatycznie zabija parę osób. Ja naprawdę umiem, tylko do tej pory udało mi się zwyciężyć. Znaczy, można go normalnie pokonać, można go też pokonać właśnie za pomocą, który tutaj spróbuję zastosować. Nie wiem, czy mi to wyjdzie za pierwszym razem, ponieważ mówię, jakbym grał klawiaturą, to by mi prawdopodobnie bez problemu to mogło wyjść, ale spróbuję to zrobić myszą. I znowu zapisuję, bo czemu nie. Także... Jesteś gotowa, Karolina? Tak to działa w ogóle? Odpie- no, nie spróbowałem tego wcześniej, ale dobra. Dzień dobry! Więc, pomimo moich pułapek, wy, żałosne ee, No, hirelings, czyli po prostu wynajęci przez panów Waterdeep, zdołaliście dotrzeć tutaj, pomimo, no, tych właśnie pułapek. No cóż, wasza strata. Smutno, mi też smutno, ponieważ e, rozkoszowałem się, jak moi... Um, kurde, no naprawdę nie znam słowa jakiegoś tłumaczenia minions, moi, no... Nie, ja nie mogę po prostu tłumaczyć na żywo, bo to jest straszne czasami. Bla, bla, okej, no. Dobra, generalnie chcę, że cały Waterdeep będzie pod jego kontrolą, proszę bardzo. Znaczy nie, nie ma, nie, nie, co ty, nie zgadzam się. Popatrzcie w ogóle na niego. Czy nie można być, kurde, bardziej okropna kreatura? Można się poddać, to jest absurdalny, albo zaatakować. Uuu, przeżyliśmy. Teraz tak. O, spadaj, człowieku. Nie, wiecie co, chyba będę musiał to zrobić, kurde, klawiaturą, bo jest straszliwie szybki. I źle, chociaż nie. Jak widzicie, odpycham go non-stop. On nic nie może zrobić. Ej, co, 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 co? Głupi jesteś, tak? E. Odwal się. Oj, nie tu. Dobra, chyba tutaj. I no, och, widzicie? No cóż, to było bardzo proste za pomocą tej różdżki. Ale ja spróbuję to zrobić jeszcze w drugi sposób, którego nigdy nie próbowałem. Ale nie spodziewałem się, że oni przeżyją. Normalnie zawsze mi zabijał kogoś za pierwszym razem. Mieliśmy zarąbistego farta, nieprawdopodobnego farta. No dobra, jak już tak to przeczytam. Może uda mi się to przetłumaczyć jakoś sensownie. To jest wątpliwe. Eee, jak podczas gdy nasza drużyna... Mm, ale co Pix? Aha, że co, zbiera szczątki Xanathara, które są po prostu roz, rozwalone wszędzie, tak? Teleporter pojawia się i Zana, Xanathara mm, siedziba znika. Wszyscy... Co? E, Okej. Sam to musiałem przeczytać wpierw, bo naprawdę nie wiedziałem, o co tu chodzi. Wygląda na to, że ten portal nas przenosi do hali w mieście. No tak. Zabiliście Xanathara i uratowaliście Waterdeep z jego zła. Wytłumaczył wam jakiś paladyn Piergeiron.
Byliśmy mądrzy, wybraliśmy, że wybraliśmy was. No proste. I co? I, i to wszystko, tak? Fantastycznie. Nie ma żadnego filmiku. No trudno. Ta, i to jest koniec Eye of the Beholder. No trudno. Akurat wersja na P C jest bardzo uboga. Po pokonaniu mamy ten wierszyk wspaniały. I nic więcej. Nawet kurde, no po prostu nic. A ja spróbuję jeszcze zawalczyć z Xanatharem w sposób też kreaturą, ale z normalną walką. Jest jeden mały problem. Prawdopodobnie tym razem Xanathar nie będzie taki łagodny. I zabije kogoś za pierwszym razem. I będę grał kreaturą, ponieważ... Nie, za szybki jest on, żeby... Znaczy, może spróbowałbym to... O, udało się, spoko. Come on. Nie, spoko, nie jest taki szybki. O kurde. Aha, w sumie to proste jest. Eee, to w sumie można tak cały czas go ciachać, no spoko. Ale zapierdziela. Zapierdziela równo. Nie powiem. Uuu, uważajcie, gdzie jestem? Do tyłu, kurde, na, na ok. Nie. Skubany, się patrzysz na mnie, weź to oko. Co za kurde skubany, no. Patrzcie go, jaki zapierdzielacz. Na Formułę jeden, człowieku. Jaki koleś. Przecież w ogóle to jest dziwne, że takie tłuste, takie szybkie, no. No trafcie sobie. Powinien sobie jeszcze ich pobłogosławić w sumie, no ale już nawet... O, żeż, kurde, bo mi ktoś zginie, a jak zginie elf, to będzie problem, ponieważ nie będę można go wskrzesić. Karolina jest martwa, to jest martwa. O, no i właśnie dokładnie to samo. Czyli... Pff, tak wygląda granie za pomocą klawiatury, ale z drugiej strony myszą to bym miał z kolei aż za trudno chyba. Oraz fantastycznie moja komórka was pożegnała. Wychodzi na to, że to jest koniec Eye of the Beholder. Chyba że... Chyba że... Nie wiem, czy jeszcze raz to mogę. <laughs> Po raz kolejny walka z bossem? Co można z nim jeszcze zrobić? No jakby spróbować myszą zagrać naprawdę, na poważnie. Myszą i sposób zabicia go numer jeden, czyli z różdżką. Nie wiem, czy to jest możliwe. Uuu, słabo ci poszło. Dobra, już jeden nie żyje. Ale można będzie wskrzesić. A nie, da się. Tylko sobie trafiać tą różdżkę i... Pano... Nie będzie git, tak? Będzie git, czy nie będzie git? Kurde, no teraz to zarąbiście, mamy szansę.
Piknie, piknie. Dziękuję bardzo, Xanathar, za twoją współpracę. No, nie wpchaj się tutaj, kurde. No, co za typ? No okej, tak to... Wy... Tym razem tak poszło. Ale i tak jest dwa jeden, więc możesz się wypchać tymi oczami. Cała moja drużyna została pokonana. Cóż. Dobra, to było tyle, jeśli chodzi o Eye of the Beholder. No nie... Przegapiłem dwie rzeczy na pewno. Przegapiłem tarczę el elficką, czy tam tym drzołów. Nie wiem, gdzie ona kurde była. I to berło jakieś magiczne. No dziwne, wydawało mi się, że w miarę wszystko poodkrywałem. Dobra. Do usłyszenia w następnym, jakimś innym zagrajmy wy. Nie wiem, co to będzie, być może Eye of the Beholder dwa od razu, albo nie. To zależy, sam jeszcze nie wiem. Jak, jak to mówię, to jeszcze nie wiem. Na razie miłego, nie wiem czego, wieczoru, powiedzmy. Do usłyszenia, ludzie. W innym R P G-u, albo nie wiem czym. Exit.